Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft 1.14.3 moda, który się nazywa VoxelMap i jest to minimapka do naszej gry. Zainstalujemy to sobie z Forge'em. Także co trzeba zrobić? Musimy wejść do internetu na taką stronę. Oczywiście link jest podany w opisie do filmiku. I tutaj mamy Forge'a właśnie na wersję Minecraft 1.14.3. Ostatniego, jeżeli będzie kiedyś tam wersja rekomendowana, to będziemy pobierać rekomendowaną, ale jako że teraz nie ma, to pobieramy ostatnią. Jak widzicie, w tym dniu, kiedy nagrywam, jest to wersja z końcówką 50. Klikamy na installer i stop. Po czym przechodzimy na kolejną stronę, do której link jest również w opisie do filmiku. To jest właśnie strona z pobieraniem mapki VoxelMap. Zjeżdżamy sobie w dół i tutaj mamy ostatnie pliki do pobrania. Tutaj zwracamy uwagę na to, czy jest Fabric, czy jest Forge. Nas interesuje dzisiaj Forge, zatem patrzymy na jeden z ostatnich, które są tutaj w plikach. Znajdujemy Forge'a, patrzymy, czy jest na 1.14.3. Jak jest, to go tutaj klikamy i pobieramy właśnie stąd. Tu klikamy na ten przycisk. Ok, jak już mamy pobrane, to sobie to wystawiamy na pulpit na przykład, żeby nie zgubić tego, żeby nam było wygodnie. No i teraz co musimy zrobić? Musimy uruchomić grę Minecraft na wersji Minecraft 1.14.3, bo to działa na 1.14.3. Zatem klikamy tutaj, tutaj się logujemy. No i po zalogowaniu jesteśmy w launcherze. To jestem ja, to jest Minecraft Java Edition i tutaj mamy, że chcę zagrać ta gra na wersji release 1.14.3, co nas właśnie interesuje, dlatego klikamy play i czekamy, aż się zainstaluje, aż się otworzy, uruchomi gra. Ok, gra nam się, jak widzicie, uruchomiła na wersji Minecraft 1.14.3, zatem możemy to zamknąć i teraz będziemy instalować Forge'a. Klikamy jednocześnie klawisz Windows, ten z okienkami w najniższym rzędzie klawiatury i literkę R jak robak i wyskakuje nam takie okienko uruchom. Tutaj wpisujemy procent app data procent, klikamy OK i znajdujemy się teraz w takim folderze.
który się nazywa roaming i w tym folderze appdata procent przez roaming, w tym folderze znajdujemy folder .minecraft, wchodzimy do niego, znajdujemy folder versions, wchodzimy do niego i tutaj znajdujemy właśnie folder 1.14.3, czyli właśnie naszą uruchomioną przed chwilą grę. To jest bardzo istotne. Wchodzimy do niego. Nie, nie wchodzimy do niego, sorry. <laughs> Cofamy się, versions. Mamy go tutaj. Teraz klikamy dwa razy zwykłym lewym przyciskiem myszy na pobranego przez nas Forge'a. Tutaj nam się pokazuje taki installer. Nic tu nie zmieniamy, klikamy OK i tutaj nam się instalują odpowiednie biblioteki. Ok, jak nam się te biblioteki zainstalowały, tutaj jest finished, tutaj jest, że z sukcesem nam się zainstalowały 44 biblioteki. Czasami zdarza się, że tutaj właśnie jest jakiś error, jakiś błąd, jakieś coś, to wtedy, że napiszę, że nie pobrało jakiejś tam biblioteki, jednej czy dwóch, czy iluś, to wtedy po prostu zamykacie to, zamykacie to i jeszcze raz klikacie tutaj na Forge'a dwa razy zwykłym lewym przyciskiem myszy i to się zaczyna kręcić na nowo i w końcu z sukcesem się instaluje. To się zdarza czasami wtedy, kiedy jest duży ruch na łączach albo macie słaby internet, coś takiego. Czasami to się zdarza, także po prostu wtedy, tak jak mówię, zamykacie to, zamykacie to, uruchamiacie na nowo i to się doinstalowuje wtedy. Ok, nam się, jak widzicie, zainstalowało, mamy tu complete, tu mamy sukces, klikamy OK i jak widzicie, tutaj się stworzył folder 1.14.3 Forge z tą końcówką. Zatem zamykamy to teraz tutaj i uruchamiamy grę na nowo, czyli klikamy tutaj i czekamy. Tu od razu nam się stworzył profil z Forge'em, także możemy sobie kliknąć tutaj. Jeżeli by tutaj się nie pojawił ten Forge, to tutaj właśnie go znajdziemy. Klikamy Forge, klikamy tutaj, klikamy Play i czekamy, aż się uruchomi gra. No i gra nam się uruchomiła, mamy tutaj zainstalowanego Forge'a, mamy tutaj uwagę, że Forge jest w wersji beta, więc mogą się dziać różne rzeczy, zatem proponuję, żebyście sobie folder .minecraft gdzieś zawsze skopiowali, żeby mieć do czego wrócić w razie gdyby właśnie coś się wydarzyło. Tu gdy wejdziemy w mods, to jest folder, który powstał właśnie podczas uruchamiania teraz tej gry. Przedtem go nie było. Gdy tu wejdziemy, to mamy zainstalowanego Forge'a. OK, klikamy Done, klikamy wyjdź z gry i teraz zainstalujemy sobie VoxelMap.
Czyli jeszcze raz uruchamiamy to samo okienko, procent app data procent, OK. I mamy tutaj ten nasz folder roaming, wchodzimy do folderu .minecraft i tutaj właśnie mamy stworzony przed chwileczką ten właśnie folder mods. Wchodzimy do folderu mods i do folderu mods przerzucamy nasz pobrany voxelmap do folderu mods, zamykamy, uruchamiamy znowu Minecraft. Launcher, znaczy sprawdzamy, czy tutaj jest w dalszym ciągu wybrany profil z Forge'em. Jak jest, to klikamy play, jak nie jest, to wybieramy sobie stąd i wtedy klikamy play i czekamy, aż się uruchomi gra. No i gra nam się uruchomiła, zatem wchodzimy w mods, tutaj mamy voxelmap, jest zainstalowane, OK, wchodzimy w single player i tworzymy sobie nowy światek jakiś tam. Ja zawsze zezwalam na cheaty, zresztą jeżeli chcemy się teleportować, posiadając voxelmap, to musimy mieć tutaj włączony, bo bez tego się nie będziemy mogli teleportować. To sobie tam uruchamiam i klikam gotowe i klikam create i się tworzy nasz nowy świat. No i mamy nasz nowy światek, jak widzicie na środku jest, że jest zainstalowana voxelmap i żeby to zamknąć, to tutaj w tym miejscu, tu jest Z zamknij. Zatem klikamy Z i jest to zamknięte. Jak widzicie, minimapka jest po prawej stronie, na górze i możemy sobie to zmienić klikając M jak mapa. Tutaj są właśnie ustawienia options. Jest tutaj waypoints, zatem klikamy sobie waypoints, klikamy new waypoints i sobie zrobimy start. OK. Done. Mamy pierwszy waypoint utworzony. Done. Mamy tutaj właśnie jesteśmy, to można sobie kółeczkiem zmniejszyć, zwiększyć i widzimy, gdzie jesteśmy. Widzimy, że tutaj chyba jest nawet dynia. Przynajmniej tak widziałam tam na tym. Albo tu są dynie. O, a tu jest wioska, proszę bardzo. Mamy wioskę, możemy sobie iść do wioski w tę stronę. Ok, teraz sobie wejdziemy w opcję właśnie minimapy. Tutaj, jak widzicie, jest kółko, są koordynaty, możemy je sobie wyłączyć i nie ma wtedy koordynatów. Możemy sobie schować minimapę i jej wtedy też nie ma i używać jej tylko czasami, kiedy chcemy. Możemy sobie włączyć koordynaty i wtedy się pojawią tutaj. Możemy sobie włączyć mapę i wtedy są koordynaty tutaj i mapa tutaj. Możemy ją zmienić sobie lokację tejże minimapy. Jak widzicie, w każdym narożniku może być. Możemy zmienić sobie rozmiar. <clears throat> W tej chwili jest taka ogólna, może być duża, większa, jeszcze większa, jeszcze większa i malutka, taka maciupeńka i zwykła. Możemy zrobić kwadratową mapę i zostawimy sobie okrągłą, co tam. I możemy sobie waypointy zobaczyć, jakie są. Możemy wyłączyć waypointy, może być beacon, może być znak tylko, a mogą być obydwa, więc zostawimy sobie obydwa. OK. OK. I mamy znak i mamy beacon. I gdzie <clears throat> była ta wioska? Że tak powiem, M jeszcze raz. Wiecie co, zrobię sobie kwadratową mapę. To ona była w tym kierunku, czyli tak musimy iść. Ok, czyli <laughs> jeszcze raz. Ona była na... Jak tu jest północ, tu jest południe, to południowy zachód. Ok. Południowy zachód. Nord jest tu. Ok. Czyli musimy iść. Południowy zachód. Zachód. Gdzieś tak tu chyba. Powiem szczerze, że zbytnio mi się kręci ta mapka, ale zaraz zobaczymy, czy się przesunęliśmy. Tak, w dobrym kierunku idziemy. Hurra, hurra. <laughs> Ok, czyli lećmy sobie do tejże wioski. Hopsia, hopsia. Hopsia, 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 hopsia. No i faktycznie jest, już ją widać. Hops. O, świnia spadła. No i jak widzicie, mamy wioskę. Mamy koniki nawet. Dzień dobry, wiosko. O, tam jest nawet ten, jak on się nazywa? Zapomniałam oczywiście. Oj, koteczek jest. Miau. Gdzie jest ten? A, tu jest. Lubię ten dźwięk. <clears throat> Ok, to sobie tutaj zrobimy waypointa. Nowy waypoint. Wioska. Ok. Ok. I jak już mamy tutaj wioskę, to możemy się na przykład przeteleportować z powrotem na start, czyli możemy tutaj kliknąć teleport tu, jak mamy to zaznaczony ten start, teleport tu i się przeteleportowaliśmy na nasz start. A wioska jest, gdzie jest beacon? O, tam jest wioska. Beacona nie widać.
Ale wioska jest i możemy sobie wejść tutaj i sobie możemy tutaj zobaczyć i klikniemy na to prawym przyciskiem myszy i możemy się teleportować do wioski. I jesteśmy w wiosce, hura, hura. Zatem jak widzicie, wszystko działa. <clears throat> To ja kończę. <clears throat> Sorry. To ja kończę, a wy piszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie poradniki i oglądajcie wszystkie moje filmiki i seriale i łapkujcie, subskrybujcie i tak dalej, i tak dalej. I tymczasem i nie zapomnijcie o dzwoneczku, żebyście wiedzieli, że jest coś nowego na kanale. Także tymczasem trzymajcie się. Pa, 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 całusów 102.